Dla kogoś mojego pokolenia, kto pamięta przyjazdy, pielgrzymki Jana Pawła do Polski, no zwłaszcza tę pierwszą, która odmieniła Polskę, to te rzeczy, które się dzieją, są po prostu niewyobrażalne. No, tak jak się nie chce w to wierzyć, to jest niemożliwe przecież, tak człowiek sobie mówi. To znaczy ta agresja, wrogość, chamstwo, ten plugawy język, którym tego się używa, to oni właściwie przeszli komunę. Znaczy komuna oczywiście no, stosowała także środki twarde. Natomiast jeżeli chodzi o język, o takie poniewieranie, upokarzanie, no to komuniści to mogą się schować wobec tych wszystkich osób tutaj. Nie chcę wymieniać nazwiska, bo mi przez usta nie przejdą, ale to rzeczywiście jest skala nieprawdopodobna. To schamienie, które się tutaj dokonało. I teraz no, oczywiście jest sprawa kampanii wyborczej, ale to jest rzecz szersza, dlatego że no, Polska jest krajem, jeszcze te siły konserwatywne są dość mocne, nie tylko politycznie, ale także społecznie. No, Kościół to ciągle jeszcze jest ważna, duża instytucja. Natomiast świat zachodni jest opanowany przez lewicę, a i nawet te partie i środowiska, które nominalnie lewicowe nie są, przyjęły tę lewicową agendę i są posłuszne albo posłuszne, albo zastraszone. No i to, co się tutaj dzieje w Polsce, ten konserwatyzm, ten mocny katolicyzm jeszcze, to jest dla nich rzecz nie do tolerowania. Ta działalność antykatolicka czy raczej antychrześcijańska jest dzisiaj na sztandarach lewicy. Dlatego ci, co robią te okropne rzeczy w Polsce, oni czują za sobą wsparcie no, całego postępowego świata, mówiąc ironicznie, prawda? To znaczy tej rządzącej światem zachodnim, a przede wszystkim Europą lewicy. Ataki na Kościół, na na księży, bluźnierstwa, to wszystko się dzieje również w Europie Zachodniej. Natomiast tutaj ma tą szczególną moc. Zwłaszcza te główne hasła lewicy, to znaczy właśnie aborcja, homomałżeństwa, cała ta etyka seksualna, no to oni uważają, że to się właściwie opiera na katolicyzmie, na Kościele. A więc jak się ten Kościół pokorzy i sponiewiera, no to zniknie ostatnie źródło oporu przed totalnym zwycięstwem lewicy. Zwłaszcza że no, widzą, że część kościołów na zachodzie Europy, już nie będę mówił o Watykanie, temu się poddaje i kapituluje. No tylko ten polski kościół jest taki, więc trzeba go, jeżeli nie można zabijać księży i aresztować, no to przynajmniej zniszczmy ich moralnie, prawda, upokorzmy tak, że nie będą już mieli żadnej siły istnienia.